Pan poseł Korwin Mikke.
Dobrze, otóż po pierwsze chciałem zauważyć, że składki od tych tam 30-krotnych to będziecie pobierali teraz, a kosmiczne emerytury będzie płacił rząd, kiedy już o was dawno pamięć zaginie.
Czyli może nigdy.
Natomiast nie, no albo odmówią płacenia. Druga sprawa. Słyszałem, że minister finansów chce podnieść akcyzę od alkoholu. Otóż chciałem przypomnieć, że myśmy zawsze mówili o krzywej Laffera, że podwyżka podatków powoduje spadek do budżetu i wasz premier, pan Leszek Miller, obniżył akcyzę alkoholu i wpływy wzrosły, a nie zmalały.
Leszek Miller?
Ale oczywiście, że tak było.
To wynika stąd, że po prostu ja powiedziałem wyraźnie, co ja sądzę o elektoracie PiSu i widzę, że również ministrowie PiSu się
Przemyt spadł.
Nie, przemyt nie spadł, ale ludzie chętnie kupowali w sklepach.
dopasowali
A to jest subtelna różnica.
To pan tak twierdzi, ale...
że ministrowie PiSu dopasowali się do poziomu intelektualnego swoich wyborców. Lewica twierdzi, że przymus płacenia składek emerytalnych jest po to dla dobra ludzi, dla tych, których płacą. Więc rozumiem, że teraz dbamy o najbogatszych, bo jak każemy im płacić duże składki, dostaną potem bardzo wysokie emerytury i to dla ich dobra jest wprowadzane. Czyli dbacie o najbogatszych, tak czy nie? Po drugie chciałem
Logiczne.
Nie, ja się będę chciał się odnieść.
zauważyć, że pamiętam czasy, kiedy jeszcze nie było tej 30-krotności i był człowiek w Zielonogórskim, który zarabiał na uniwersytecie ogromne pieniądze i wyszła mu ogromna stawka płacenia na ZUS. On się bronił rękami i nogami, ale musiał płacić. On zapłacił. I po roku płacenia tych składek wpadł pod samochód. I wtedy wyszło, że ma dostawać rodzina ogromną rentę. I ZUS się odwołał do sądu, że to jest niesprawiedliwe społecznie i wygrał. I nie zapłacił mu tych pieniędzy.
No to jest kwestia
I to jest ryzyko,
No nie, ale
naszych sądów, panie pośle.
i to jest, proszę państwa, ryzyko, które rzeczywiście było podnoszone. I gdybyśmy to ryzyko wykluczyli albo w jakikolwiek sposób wytłumaczyli, czy pan wtedy byłby za, czy byłby przeciw?
Żeby co?
Gdyby to ryzyko zostało wykluczone.
Ja jestem za tym, żeby zlikwidować ZUS razem z tym wszystkim i w tym momencie nie byłoby problemu, bo jak wiadomo, socjalizm polega na bohaterskim pokonywaniu trudności nieznanych w żadnym innym ustroju. Gdyby nie było ZUS-u, nie byłoby problemu.
A co by
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.